Przyłóż folię izolacyjną do grzejnika. Odetnij nadmiar, jeśli jest za duża, a następnie wsuń ją między grzejnik a ścianę, tak aby dokładnie przylegała. I gotowe. Ciepło, które oddaje grzejnik, zatrzymuje się na folii i odbija z powrotem do pomieszczenia. Dzięki temu oszczędzasz na rachunkach za ogrzewanie, ciesząc się przyjemnym ciepłem w całym domu. Ustaw pokrętło kaloryfera w ten sposób, a rachunki za ogrzewanie przestaną być problemem. Większość osób nie zdaje sobie sprawy, jak duży wpływ na zużycie energii ma prawidłowe ustawienie termostatu. Pokrętło na grzejniku pozwala regulować temperaturę w każdym pomieszczeniu osobno. Wystarczy wiedzieć, co oznaczają poszczególne liczby. Symbol śnieżynki utrzymuje minimalną temperaturę około 6 do 8 stopni Celsjusza i chroni instalację przed zamarznięciem. Cyfra 1 to około 12-13 stopni, idealna do piwnicy lub garażu. 2 oznacza 15-16 stopni. Temperatura, w której najlepiej się śpi. Cyfra 3 to 18-20 stopni, w sam raz do salonu lub kuchni. Ustawienie 4 zapewnia 22-24 stopnie, świetne do łazienki. Natomiast piątka oznacza już gorącą temperaturę, od 25 do 28 stopni, zupełnie niepotrzebną w codziennym użytkowaniu. Jeśli chcesz szybko nagrzać mieszkanie, nie przekręcaj pokrętła na maksymalną wartość. Wystarczy ustawienie na 3, by termostat uruchomił intensywne grzanie w sposób bardziej ekonomiczny. Dzięki temu zachowasz ciepło, komfort i niskie rachunki. Zakręcasz grzejniki? Możesz dostać nawet 500 zł kary. Chodzi o pasożytnictwo cieplne, czyli osoby, które korzystają z ciepła mieszkań znajdujących się dookoła. Zakręcenie kaloryferów podnosi rachunki sąsiadów. Przykładem jest słynna sprawa mieszkanki Gdyni, która wychładzała mieszkanie. Przegrała sprawę sądową w spółdzielni i została ukarana mandatem wynoszącym 500 zł. Czy uważasz, że wspólnota powinna narzucać minimalną temperaturę mieszkań? Czy powinna być to decyzja osobista każdego z mieszkańców? Sekret hydraulików. Ich kaloryfery się nie napowietrzają. Wystarczy, że pierwsze dni grzewcze pamiętają o tym szczególe. Gdy tylko zaczynasz grzać w domu, pierwszą czynnością powinno być odkręcenie grzejników na maksa. Pozwól instalacji popracować kilka godzin. Pozwól im popracować przez kilka godzin, żeby instalacja się ustabilizowała i powietrze mogło wypchnąć się do odpowietrzników. Obserwuj, czy któryś grzejnik zaczyna grzać nierówno. Jeśli góra pozostaje zimna, trzeba go ręcznie odpowietrzyć. Ale rzadko się to zdarza. Po nagrzaniu instalacji możesz wrócić do normalnych ustawień. Dzięki niej kaloryfer nie zapowietrza się i równo ociepla pomieszczenie, bez odkręcania śrub i zaworów.